Siemaneczko, witajcie w e, drugim odcinku Squad Builderu na moim kanale. Tym razem jedziemy z e, mniej, e, mniej oryginalnym zespołem. Jest to, można powiedzieć, cała Francja, bo tylko Walker jest dodany. A więc zacznijmy od bramki. Na bramce stoi Hugo Lloris, e, lewa strona Clichy, e, S O Mangala oraz Jones Kabul, który ma dziewięćdziesiąt dziewięć siły strzału, więc to znowu mega, mega, mega. P O Kyle Walker, S P D S to Paul Pogba oraz Blaise Matuidi, S O Samir Nasri oraz N'Zogbia, który jest koksem, naprawdę. Mega, mega jest ten zawodnik. No i Król Henryk oraz Karim Benzema. No i dobra, ja przychodzę do meczu i widzimy się, jak znajdę przeciwnika. Okej, jest już przeciwnik. Dobra, zgodził się zagrać z nami. O, zagramy sobie derby, takie może stroje Barcelony kontra stroje Realu. No i okej, jego skład. osiemdziesiąt trzy ocena. E, Aubameyang, e, Błaszczykowski na S P, e, a Benzema na L S. Dobra, trochę bez grania, no ale... No dobra, przechodzimy do meczu i będzie tylko jeden mecz, tak, dla wiadomości już. Rzut wolny, co się dzieje, bo troszeczkę nie ogarniam. <laughs> Aha, no i to był faul. Tak? To miał być faul? Paul Pogba, o matko, ależ, ależ to była siła strzału. Król Henryk i broni Wiktor Valdes chyba. E, nie, to nie był Valdes, nie wiem kto tam. N'Zogbia i jest jeden do zera. Ładny tutaj strzał od słupeczka. E, przeszedł koło obrońców, jak gdyby nigdy nic. Jakby, no spójrzcie, no po prostu biegł, biegł. Jakiś tam zwód, no i Hummels i Piqué. Nie wiem, co robi. I Błaszczykowski ma piłkę, uderzenie z lewej nogi, no i po łapach Hugo Llorisa, no i niestety wchodzi ta bramka. Tak dosyć nie, nie, nie spodziewałem się. No ale jednak spieprzył sprawę Lloris, trzeba to przyznać. Benzema, no i broni Lloris, ale nie wiem, czemu on tutaj wychodził. Jakby był gol, to bym się wściekł na niego. A Gundogan, no i dwa jeden. Dokładnie. Po głupim błędzie Paula Pogby. No. Co to ma być w ogóle?
Henry będzie rzut rożny. Tutaj ładnie przypuścił sobie piłkę między nogami. No i spróbujemy coś zdziałać. Nasri, Nasri! Thierry Henry, tak, dokładnie to było. Myślałem, że to był Kabul, ale to był jednak Thierry Henry. No i Król Henio daje nam prowadzenie. Jakie prowadzenie? Remis, co ja, co ja gadam? Karim Benzema i dobija Blaise Matuidi z główki, po raz kolejny z główki. No i wygrywamy już w pięćdziesiątej drugiej minucie cztery do dwóch. Król Henryk ma piłkę, Henryk uderza poprzeczka, no kurde w dupę. No mógł być ładny gol. Karim Benzema! I to jest gol, to jest gol, już myślałem, że, że za mocno. Ja nacisnąłem ten B za mocno, ale jednak Król Henio po raz kolejny strzela. Druga bramka. E, no co, analiza. Benzema, nieudany lob. E, Henry przejął piłkę, Piqué, nie wiem co on tam robił. No i dobija. No i to jest pięć do dwóch. Król Henryk pędzi po hat-tricka. Król Henio i to jest hat-trick. Mamma mia, mamma mia. Trzy minuty później Henry znowu wpisuje się na listę strzelców. Prosty lobik, no. I tyle. sześć do dwóch. Miller i słupek, ależ tutaj to byłaby bramka bardzo ładna, bramka meczu. Tak coś mi się wydaje, dokładnie koniec meczu. Wygrywamy sześć do dwóch. Po hat-tricku Thierry'ego Henry'ego. Hmm. Szkoda jedynie, że tak w lidze nie gramy, no ale cóż. No dobra, to było, było tyle. Cześć.